Cześć, z tej strony Asia z Needle Twiddle. Witam Cię w kolejnym odcinku mojego małego poradnika dotyczącego haftowania. Dzisiaj pokażę Ci, jak wykonać ścieg łańcuszkowy. Łańcuszek, jak sama nazwa wskazuje, będzie przypominał nam łańcuch. Szykujemy igłę z nitką, nawlekamy nić, przewlekamy przez igłę. Na końcu nici robimy pętełek i jesteśmy gotowi do pracy. Igłę wbijamy. Przygotowałam dla Was takie tutaj kropki pomocnicze. One są w odległości pół centymetra od siebie. Natomiast nie musicie ich szykować, jeśli potraficie tak sobie wyobrazić mniej więcej równe odstępy. A jeśli chcecie, proszę bardzo, możecie je narysować. Igłę wbijamy od spodu pierwszej kropki, przeciągamy ją do góry i wbijamy ją ponownie w to samo miejsce, przez które przed chwilą wychodziliśmy. Najważniejsze jest, żeby teraz nie zaciągnąć do końca, zostawić sobie taką tutaj o pętełkę, takie miejsce. I teraz igłę wbijamy od spodu drugiej kropki, tak, żeby od razu przejść przez naszą pętlę, którą zrobiliśmy przed chwilą. O, w ten sposób. Nie zaciągamy za mocno, żeby nam się tutaj nie wypłaszczyło to ogniwo łańcucha. Natomiast nić musi przylegać idealnie do materiału. I teraz ponownie wbijamy igłę w miejsce, przez które wychodziliśmy przed chwilą. I znowu wyciągamy igłę od spodu, natomiast w ten sposób, żeby całej pętli nie zaciągnąć, czyli ją zostawić o wolną w ten sposób. I teraz igłą wbijamy się w drugą kropkę, tu materiał, w ten sposób, żeby zagarnąć ze sobą naszą pętełkę, naszą pętlę. I do góry, tak żeby nie zaciągnąć za mocno materiału, właśnie w ten sposób. Być może już się domyślacie, że kolejne wbicie igły będzie właśnie w tym samym miejscu, co przed chwilą, czyli wbijamy tutaj, wyciągamy igłę, zostawiamy pętlę, wbijamy od spodu kolejnej kropki i zabieramy ze sobą pętlę. I hop. I już mamy kolejne ogniwo naszego łańcuszka. I tak do samego końca. Żeby zakończyć ścieg, wbijamy igłę za naszą pętlą, przeciągamy i już. Tak prezentuje się gotowy ścieg łańcuszkowy. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku mojego małego poradnika dotyczącego haftowania. Koniecznie daj znać, jak Ci poszło, czy już ścieg łańcuszkowy to dla Ciebie bułka z masłem. Pamiętaj, żeby zasubskrybować mój kanał i obserwować mnie na Instagramie i Facebooku, bo tam pojawiam się praktycznie codziennie. No i cóż, do zobaczenia!